Przestrzeni na to, co się stało.
Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. I jeszcze raz, bo...
Myślę, że ona nie miała przestrzeni na to, co się stało.
Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Oddychałyśmy na kwadrat, no ale nie dało się.
Dobrze. Jak często zapominamy o tym, żeby powiedzieć na głos swojemu partnerowi czy partnerce, ale super to zrobiłaś. Bardzo mi się podoba to, co zrobiłaś. Jestem z ciebie dumny. Moim zdaniem częściej myślimy, niż to mówimy. Obserwując swoją ukochaną osobę, myślę, że bardzo często myślimy, jak mi się podoba, jak ty to robisz. Ale nie wypowiadamy tego na głos. Częściej wypowiadamy na głos coś, co jest takiego wielkiego, jakieś ogromne wydarzenia, a o wiele rzadziej takie małe, codzienne rzeczy, które dla siebie robimy. A pamiętajcie, że bycie razem i życie składa się właśnie z takich małych rzeczy, które łączą się w jedną dużą całość. Dlatego jeżeli zobaczysz kabanosy w lodówce, które mega uwielbiasz i twoja ukochana osoba kupiła je z myślą o tobie, to powiedz na głos, że to doceniasz. No dobra, no ale to mam jak dziecko chwalić? Nie, doceń jako dorosły.